ADHD Underground.
Czas.
Że to jest dla każdego ADHD-owca najlepsze lekarstwo na po prostu skołatane nerwy od ciągłego wkurwiania się na siebie, że znowu nie włączyłem tego przycisku i nie ma tego, co miało być. Albo jakichś innych. Więc to się pije wieczorem przed snem. Zbieram to co roku. Mamy teraz 16 czerwca. 21 czerwca, czy też 23, w każdym razie w tych okolicach jest najkrótsza noc. I jest to noc Kupały, Świętego Jana, i wtedy to ziele świętojańskie, tak nazywa się dziurawiec, po prostu zbierane jest z największym potencjałem. Tę świętojańską pełnię, która właśnie do nas nadchodzi. Zioła mają największy potencjał. Tego się w życiu nauczyłem, zbierając zioła już ze 20 lat, że po prostu dusza wpada w puch, kiedy człowiek sobie to odpowiednio wyekstrakuje, wysuszy i dziurawcem swoje lęki głuszy. ADHD Underground. Zamiast metylofenidatu.